Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać coś nie do końca legalnego, bo jeżeli będziecie mieli stłuczkę, wypadek i ubezpieczyciel sprawdzi, że takie coś macie odblokowane, nie wypłaci Wam pieniędzy, ale chcę Wam pokazać, jak to odblokować, bo jest mi to potrzebne aktualnie w trasę. Szykuję się w małą trasę i dla pasażera jest to fajna atrakcja, fajne udogodnienie. Chodzi o obraz w czasie jazdy. Ci, co mają MMI 3G, wiedzą, że w czasie jazdy obraz jest wyłączany, zostaje sam dźwięk. Raczej ci, co teraz oglądają ten film, wiedzą, o co chodzi. I chcę Wam pokazać, jak odblokować, żeby w czasie jazdy normalnie był i dźwięk, i obraz bez problemu. Co będziecie potrzebować? Będziecie potrzebować program VCDS i dostęp do internetu. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od połączenia się z samochodem i wybieramy sterownik 5F. U mnie jest to chyba tak, 5F. W sterowniku 5F, już tylko niech się załaduje, wybieracie to A1, nie, 1A, interfejs rozszerzony i tutaj macie numer seryjny. Ten numer seryjny musicie przepisać. Ja się teraz przełączę na udostępnianie obrazu z telefonu, bo tak jak mówię, jest mi do tego potrzebny internet, a laptop nie ma dostępu do internetu z wiadomych przyczyn. Za chwilkę się... Mam nadzieję, że mnie słyszycie w miarę dobrze. Udostępniam właśnie ekran z telefonu. Wchodzicie na stronę, która jest podana w opisie. Jest to moja prywatna strona z zeszytem kodowań do VCDS-a. Wszystkie filmiki, które widzicie na kanale, są tutaj też zapisane w postaci, no po prostu są zapisane, że dla mnie i dla innych, kto potrzebuje zeszyt kodowań. Oraz jest tutaj film instruktażowy, który właśnie oglądacie. Na ten moment filmu, jeżeli to oglądacie w miarę świeżo, to to jest ostatnie kodowanie na stronie. Z każdym nowym filmem tutaj będzie nowy rozpis, więc musicie sobie znaleźć obraz na ekranie w czasie jazdy MMI 3G+. Jesteśmy na etapie numer seryjny, więc cały ten numer seryjny przepisujemy tutaj w dekoder. W moim przypadku to jest 183i myślnik, myślnik 0E 7 5 5 2 1 0 5 2 1 0 5, tak jest. I klikamy analizuj. Pokazuję Wam dwa kody. Te dwa kody dobrze by było, żebyście sobie gdzieś zapisali, czy na kartce, ja sobie zapiszę w notatniku w komputerze 0, 0 5 5 2 oraz drugi kod 0 5 2 1 5. Dlaczego są dwa kody? Bo jeżeli Wam pierwszy nie zadziała, musicie wziąć drugi kod. Wracamy do komputera. Jesteśmy w komputerze z powrotem. Zapisałem sobie tutaj te dwa kody. Teraz z tego już wychodzicie, dajecie powrót i klikacie dostęp upoważniony. I jeden z tych dwóch kodów Oj. Jeden z tych dwóch kodów musi zadziałać, żeby puścić was dalej. 0, 0, 5, 5, 2. Enter. Dobra. U mnie zadziałał pierwszy kod. Jeżeli wam pierwszy nie zadziała, wchodzicie w drugi. Potem klikacie adaptacja, kanał 48, wyszukujecie kanał 48. Jeżeli macie 0, no to w czasie jazdy będzie wam wyłączało obraz i zostanie sam dźwięk. To zmieniacie na 255. Dajecie testuj, zapisz, gotowe. I w tym momencie, jeżeli ruszycie do przodu, obraz wam zostaje w ekranie, a obraz wam zostaje z dźwiękiem i nie wyświetla wam ten komunikat, że w czasie jazdy nie można oglądać telewizji. Tylko mówię, robicie to na własną odpowiedzialność, jeżeli to włączycie i coś się stanie w postaci właśnie stłuczki, kolizji i ubezpieczyciel wam nie wypłaci pieniędzy, to jest właśnie z tego powodu. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na stronę internetową, tam są wszystkie filmiki, zapraszam też do komentarzy, piszcie co was tam, z czym macie tam problem, postaram się wam pomóc. Na razie.